Uwaga! Konkurs SMS-owy Telewizji Polskiej.
Witam serdecznie. Tylko w Telewizji Polskiej i tylko teraz, wysyłając SMS o treści TVP pod 7301 możecie wygrać takiego białego laptopa. A do tego 6 osobom wręczymy po 10 tysięcy złotych, a ktoś z Was, i to jest pewne, wygra tę śnieżno-białą limuzynę marki Mercedes na dobry początek roku.
Tak, dla Państwa ten rok na pewno ułoży się szczęśliwie. Regulamin konkursu jest zatwierdzony przez naszych prawników. Gwarantuje pełną uczciwość zasad. By móc wygrać nasze wspaniałe nagrody, wystarczy teraz wysłać SMS-a o treści TVP pod numer 7301. Codziennie każdy z Was już za jednego SMS-a może wygrać laptopa. W tym konkursie możecie też wygrać ogromne sumy pieniędzy i najnowszego Mercedesa klasy E.
Już jeden SMS i możesz wygrać takiego laptopa. Jest naprawdę piękny i elegancki, doskonały do zabawy i do pracy.
Taki samochód to prawdziwa przyjemność i tak niewiele trzeba, by móc zasiąść za jego kierownicą i poczuć prawdziwy luksus.
SMS kosztuje tylko 3 zł i 66 groszy z VAT-em. To wyjątkowo tanio jak na tak ekskluzywne nagrody.
Wyślij teraz TVP pod 7301.
Występy polskie.